W kolorowe warszawskie dni.
No.
Światełko błysnęło. Na przemian nie istniało już. Zanim zawładnie mną cisza, znaki czasu przeznaczenia, zegar sennie potykuje, wskazówkami zamiata. Czas nieodłączny przyjaciel człowieczy. Przechadzkę życia zabiera tik-tak. Zostawia ślady przemienienia. Jednakże czas dobrodziejstwem człowieka być może, pragnieniem, marzeniem i powstaniem. I kiedy wstanę i pójdę, i zawładnie mną cisza, i być już nie będę, i zostanę w oddali, i tak żyć nie przestanę, i żyć nadal będę. Taką, taką y, alchemią miłości. Tak ją właśnie nazwijmy. Alchemia miłości. Chociażby, y, chociażby hulaszczym pragnieniem w tankołować. A tak naprawdę nie pamiętam, kiedy to tańczyłem walca. Nie pamiętam, czy, czy potrafię jeszcze. A ty pamiętasz? A czy ty pamiętasz? Chociażby jak się tańczy walca. Ale takty walca posluszują. Słyszysz?
No.
Balmasek! Ludzki tłum! Fala smokingów, sukien szykowny krój. Surdut, żupan, tudzież inny przyodziewek dostojnie skrojony. Promieniem nocy, blasku świec, pyłem srebrzystym, barwnym korowodem, piękne fryzury, lśniące marmury.
Och, ale heca, coś takiego! A, tańczyć mogę nawet na bosaka, ale draka, to nieważne, bez znaczenia. Dawać mi tu rumbę, dawać czaczę, ale skaczę, ale draka. Do upadłego, do upadłego, coś takiego. Do upadłego. W pionach bije, serce wali, a niech to cóż tam, niech to życie mnie powali. Skołowany nieco jestem, wspomnień czar bolesny bywa. Nie zatrzymam czasu, który z dłoni umyka, zostawiając ślady na piasku. Szarym niebem świat się okrył, wiatr napędza chmury.